Witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj jest to LoLoves i szczerze mówiąc, ja myślałam, że za tą serią nikt nie tęskni i że nikt jej nie lubi, ale ostatnio o to zapytałam i głosy świadczyły o czymś innym, więc ja z wielką radością wracam z LoLoves i oto jestem. W ramach przypomnienia LoLoves to jest seria, w której opowiadam o tym, co najbardziej zachwyciło mnie w minionych tygodniach, tak jakby ulubieńcy po mojemu. I dzisiaj mam zamiar opowiedzieć o tym, co bardzo lubiłam w tym czasie około kwarantannowym. Jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to niektóre z tych rzeczy pewnie będziecie kojarzyć, ale po pierwsze postaram się opowiedzieć o nich szerzej, a po drugie, jeśli mnie nie śledzicie jeszcze na Instagramie, to zapraszam, bo tam na Instastory jestem codziennie. Więc mam nadzieję, że macie już ze sobą kubek herbaty albo kawy, no bo wiadomo, bez napoju to się nie da, jeżeli jest YouTube'owa pogadanka, i miłego słuchania. Zaczniemy od muzyki, od duetu, który ostatnio bardzo często gościł w moich słuchawkach, a mam tutaj na myśli Polę Chobot i Adama Barana oraz ich płytę o tytule Jak wyjść z domu, gdy na świecie mży. Chciałabym zaznaczyć, że sama już ta nazwa płyty niesamowicie mi się podoba, okładka również. Utwory niektóre są bardziej awangardowe, inne tak cudownie otulające, a mój ulubiony nosi tytuł Strach.
Oddam ci ciepło malinowych warg.
I chciałabym zaznaczyć, że jestem naprawdę wdzięczna aplikacji Spotify za podpowiadanie mi takich perełek i tym razem to ja podpowiadam Wam. Zostajemy przy muzyce i mam dla Was PostmodernJukebox. Ja zawsze myślałam, że nie lubię takich rzeczy, ale okazało się ostatnio, że jednak lubię. Oni przerabiają popularne utwory na taką bardziej vintage wersję i jestem świadoma tego, że jest w tym odrobina kiczu, ale i tak mi się to podoba.
And I find it kinda funny, find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I ever had.
Jest to jeden z moich pierwszych samochodowych wyborów, jeżeli chodzi o muzykę na jakieś małe podróże. I właśnie w tym czasie kwarantanny, kiedy takie wycieczki samochodowe, podziwianie świata zza szyb tego samochodu było jedyną istniejącą opcją, to właśnie wtedy bardzo często na ten PostmodernJukebox się decydowałam.
I te jazzowe brzmienia wypełniały nasz samochód, śpiewaliśmy sobie, a raczej w moim przypadku przekrzykiwałam się, a nie śpiewałam i cudownie mi się to kojarzy. Uważam, że wiele przeróbek jest naprawdę udanych. Dzisiaj mam dla Was też miejsce i będzie to miasto, bo nie samym morzem człowiek żyje. I mam tutaj na myśli Leiden, a polska nazwa to Lejda, więc możecie ją lepiej kojarzyć. Z Amsterdamu dojedziemy tam w jakieś 30 minut. Jest to miejsce, w którym urodził się Rembrandt, takie miasto z duszą. W powietrzu unosi się bardzo historyczna aura i to tutaj znajduje się najstarszy uniwersytet w Niderlandach, więc wszędzie jest pełno studentów. Co ciekawe, na terenie tego miasta od 30 lat jest realizowany projekt Wiersze na murze, w efekcie czego ściany ponad 100 kamienic są pokryte poezją. I znaleźć tam można wiersze w różnych językach, również po polsku. Wszędzie jest dużo jakichś kawiarni, małych sklepików, ludzie sobie siedzą przy kanałach z winkiem albo z kawą i generalnie czas zdaje się tam płynąć wolniej. Dodatkowo można dojechać stamtąd nad morze w zaledwie 15 minut i to brzmi bardzo jak miasto idealne, dlatego my mocno myśleliśmy o tym, aby się tam przeprowadzić, bo naprawdę jesteśmy zakochani. W końcu wyszło tak, że zostajemy w aktualnym miejscu, ale myślę, że będziemy często je odwiedzać i chciałam Wam też zarekomendować to miasto, bo myślę, że sporo osób odwiedza Amsterdam turystycznie i warto zajrzeć też tam, bo jest dużo bardziej kameralnie, a przy tym przepięknie i ta architektura jest podobna do tej, którą można znaleźć w Amsterdamie, ale jednak wszystko jest dużo bardziej spokojne i nieturystyczne. Od ponad roku bardzo lubię podcasty, a sprawami kryminalnymi interesuję się w sumie odkąd pamiętam. Dlatego znam chyba wszystkich polskich podcasterów albo ich większość i aktualnie najczęściej sięgam, najbardziej doceniam pana Michała Larka. Ja słucham jego podcastów na Spotify'u, ale z tego co wiem, są też one dostępne w innych platformach, na przykład na YouTubie. Pan Michał jest wykładowcą oraz autorem książek. Ja ostatnio najczęściej słucham odcinków z serii Zabójcze opowieści, w której to autor cytuje fragmenty na przykład ilustrowanego kuriera codziennego oraz te fragmenty okrasza różnymi trafnymi komentarzami. Według mnie pan Michał jest bardzo profesjonalny, ma w sobie dużo klasy, ma bogate źródła oraz wiedzę i co szczególnie istotne wydaje mi się w przypadku podcastów, jego głosu słucha się bardzo dobrze, a także ma bogaty zasób słownictwa. Jeśli więc interesuje Was tematyka kryminalna, a jeszcze nie znacie pana Michała Larka, to ja zapraszam Was serdecznie na jego kanały. Przechodzimy do literatury. Dzisiaj chciałabym polecić Wam książkę autorstwa Marty Knopik, którą odkryłam zaledwie kilka dni temu, a już absolutnie skradła moje serce Nosi ona tytuł Czarne Miasto. To niesamowicie barwna opowieść o życiu śląskiej rodziny. Świat realny przeplata się tam z abstrakcją i magią, a ja naprawdę zazdroszczę autorce tak olbrzymiej wyobraźni. Dzięki opisowości, czytając niemalże czuję się smaki, zapachy, ale też radość i ból naszych bohaterów. Do tego zielarstwo, kopalnia, sypiące się miasto, stare mieszkanie pełne dziwnych bibelotów i miłość, czyli wszystko, co lubię. Do tego język, który bardzo mi odpowiada, więc jeśli jakoś tam utożsamiacie się z moim gustem, to ja Was zachęcam. Jestem zachwycona tą książką. A teraz przechodzimy do seriali. Mam dla Was dwa. Oba można znaleźć na Amazon Prime. Po pierwsze, Modern Love. Chociaż prawdopodobnie nie jest to coś, co jakoś zmieni Wasze życie. Jest to miłosna antologia oparta na kolumnie New York Timesa nazywającej się właśnie Nowoczesna Miłość. I każda z tych historii, każdy z tych odcinków to jakaś opowieść z motywem zwykłej, niezwykłej miłości w tle. Seria co prawda jest nierówna i być może nie ma w niej fajerwerków, ale ja na przykład uwielbiam słuchać o miłości, uwielbiam właśnie takie codzienne historie, więc były momenty, w których zrobiło mi się ciepło na sercu, były momenty, w których uroniłam łzę. Najbardziej podobał mi się trzeci odcinek i generalnie bardzo cieszę się, że to obejrzałam i polecam właśnie osobom, które często sięgają po coś o miłosnej tematyce. Myślę, że sprawi Wam to dużo przyjemności, a czasami może nawet wzruszy. Drugi serial jest znacznie bardziej kontrowersyjny i mam tutaj na myśli Fleabag. Mówi on o życiu młodej kobiety mieszkającej w Londynie. Jej rzeczywistość wydaje się serią porażek. Nie odnosi sukcesów w pracy, jej kawiarnia upada. Do tego spotyka się z przypadkowymi mężczyznami, którzy zamiast szczęścia dają jej kolejne zawody, ale próbuje się podnieść. Ten serial mnie naprawdę zaskoczył. Ja wiedziałam, że on zdobył wiele ważnych nagród, widziałam, że ma dobrą obsadę, ale na początku nie rozumiałam, dlaczego jest aż tak dobrze oceniany. Z czasem wszystko jednak stało się jasne. Po obejrzeniu dwóch sezonów, bo jeśli już dacie mu szansę i zaczniecie, to warto obejrzeć całość, bo to jest bardzo ważne i tworzy coś takiego spójnego. Po obejrzeniu tych dwóch sezonów wiem już, że łamie on tematy tabu, jest ironiczny, ma świetne dialogi, pokazuje często hipokryzję naszych czasów i do tego ma narrację, która na początku może wydawać się irytująca, ale według mnie z czasem okazuje się jednoznacznie, że ona naprawdę zachwyca. Ja ogromnie zachęcam do seansu, tylko koniecznie z otwartą głową. Jeśli śledzicie mnie regularnie, to chyba nie zaskoczę Was tym, że moim ukochanym filmem tego okresu kwarantanny był Eternal Sunshine of the Spotless Mind.
I tell you everything. Every damn embarrassing thing. You don't trust me. Remember me. Try your best. Maybe we can.
Look at it out here. It's all falling apart.
I'm not perfect.
I can't see anything that I don't like about you.
But you will.
Right now, I can't.
But you will. You know, you will think of things. And I'll get bored with you and feel trapped because that's what happens with me.
Okay. Clem, they're erasing you.
Ja naprawdę nie rozumiem, dlaczego sięgnęłam po ten film dopiero teraz i przez większość mojego życia z tym zwlekałam. Porusza on temat, który i tak cały czas gdzieś krąży po mojej głowie. Jest on o miłości, o kruchości związku, a do tego to wszystko jest przedstawione w abstrakcyjny, niezwykle barwny sposób, a do tego dość innowacyjny, szczególnie jak na tamte czasy. Dodajmy świetną obsadę i motyw morza, więc w mojej głowie powstaje film doskonały, który oceniłam na Filmwebie na 10 i jest to trzeci film dla mnie w historii, który oceniłam właśnie na 10, zaraz po Dużej Rybie i Małych Kobietkach, bo ten film również kilka miesięcy temu mnie zachwycił, czego też się nie spodziewałam. W każdym razie mówimy dzisiaj o Eternal Sunshine of the Spotless Mind i dla mnie jest to film na dychę. Jest absolutnie wzruszający, piękny i dajcie koniecznie znać, czy go widzieliście, bo wydaje mi się, że to taki klasyk, z którym po prostu ja zwlekałam, ale myślałam, czy o nim dzisiaj tutaj mówić, bo już wszędzie tak trąbiłam o tym filmie, ale stwierdziłam, że musi pojawić się ten motyw w LoLoves, jeżeli wracam do LoLoves, bo to jest jeden z filmów mojego życia. I to już wszystkie polecenia na dzisiaj. Chciałabym znowu Wam ogromnie podziękować za to, że ze mną tutaj byliście. Chciałam Was poprosić też o to, abyście w komentarzach napisali o jakichś filmach, książkach i różnych innych fajnych rzeczach, którymi chcielibyście się ze mną podzielić, bo ja naprawdę uwielbiam te polecenia czytać i później na przykład też czytać rzeczy, o których tam pisaliście, oglądać filmy, o których pisaliście. I dajcie też proszę znać, czy chcielibyście na bieżąco LoLoves z rzeczami polecanymi co miesiąc. Ja nie mam pojęcia, czy robić taki odcinek co miesiąc, jeśli już udało mi się wrócić, a raczej osiągnąć pierwszy raz w historii regularność na kanale, to czy właśnie zrobić to LoLoves raz w miesiącu, czy nie. Dajcie mi proszę znać.
I zapraszam Was też na mój Instagram, bo tam jestem bardzo często. I to chyba tyle. A, i możecie zasubskrybować kanał. Ja wciąż wraz z upływem lat naprawdę nie lubię tego mówić, ale ostatnio zobaczyłam, że połowa osób, które ogląda filmy, nie subskrybuje kanału i było mi trochę przykro, więc jeśli tego nie robicie, to możecie to zrobić, a jeśli nie chcecie, to tego nie róbcie, a ja już kończę mówić i żegnam się z Wami.